Witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj mamy do testów od firmy Mellif sekator elektryczny. Jest to sekator na silniku bezszczotkowym. I zobaczmy sobie, co otrzymujemy w zestawie. Dodatkowo firma nam dołącza fajne rękawiczki. Sam sekator na silniku bezszczotkowym. Powiem Wam, to dobrze świadczy o firmie, że stosuje w większości narzędzi silniki bezszczotkowe, ponieważ te silniki są dużo bardziej wydajne oraz mają mniej awarii niż silniki szczotkowe i ich żywotność jest praktycznie dziesięć razy dłuższa. Zobaczcie, mamy tutaj taki, takie serduszko od firmy, osłonka. W zestawie otrzymujemy instrukcję. Nie w języku polskim, ale instrukcja nam nie będzie potrzebna. Jedna ładowarka w zestawie. Wszystko przychodzi dobrze zabezpieczone. Mamy ładowarkę dwuamperową, osiemnaście woltów, sześćdziesiąt sześć watów maksymalnie poboru. Folijka zabezpieczająca. Ma, małym minusikiem według mnie jest to, że tych ładowarek po prostu nie możemy powiesić, ale to jest taki malutki minus. Zobaczmy, otrzymujemy dwie baterie. Ja już jedną mam odpakowaną tutaj, a druga jest tutaj zapakowana. Przychodzi też zabezpieczona dodatkowo streczem, folią bąbelkową. Zobaczmy, że wskaźniki mamy po obu stronach. Mocowanie tych akumulatorów to jest mocowanie Makity, ponieważ możemy pod to narzędzie podpiąć sobie akumulator Makity. Będzie to kompatybilne w stu procentach. Jeżeli będziecie mieli akumulatory Makity, to nie ładujemy ładowarką tą. Ładujemy ładowarką Makity wtedy. A te akumulatory ładujemy ładowarką, która jest dołączona do zestawu. Co jest też ciekawe, to w tej ładowarce, zapinając akumulator, to mamy blokadę. Normalnie ona się blokuje, nie wyciągniecie jej, więc macie pewność, że jest dobrze wsadzona i ta bateria Wam nie wypadnie. Po zakończeniu mamy tutaj zieloną diodę. Muszę Wam powiedzieć, że do sekatora baterie dwuamperogodzinne według mnie są wystarczające. Zobaczcie, w zestawie jeszcze otrzymujemy o, dodatkowe ostrze. To się ceni, ponieważ jeszcze nie widziałem w takim zestawie, żeby było dodatkowe ostrze. Producent dokładał klucze do wymiany, imbusy. Klucz trzynaście prawdopodobnie wielkościowo. To się mega szanuje, naprawdę. Żeby odblokować sprzęt, musimy kliknąć raz tutaj i dwa razy szybko na guzik. I zobaczcie, z jaką prędkością ten sekator się zamyka. Bardzo szybko. A dodatkową ciekawostką jeszcze możemy na przykład cięż-, cieńsze gałązki dużo szybciej ciąć. A trzeba zrobić tak, że zamykamy i puszczamy. Czekamy do pierwszego piknięcia, wtedy sekator się otwiera mniej. Zobaczcie. Przytrzymujemy i znowu się otwiera szerzej. Jeżeli ktoś ma do cięcia jakieś maliny, jakieś cienkie gałązki, winogrona czy cokolwiek, to korzystamy z trybu tego i robimy tylko Zobaczcie, jak to szybko tnie. Zaraz pójdziemy przetestować to urządzenie. Potniemy sobie gałęzie grube, maksymalnie takie, ile to urządzenie da radę. I weźmiemy, przetestuję z baterią dwójką oraz przetestuję z baterią czteroamperogodzinną. I muszę Wam powiedzieć, że pamiętajcie, że ta firma Mellif ma dużo innych urządzeń i będziemy je testować u mnie na kanale. Polerkę, wiertarki, klucze udarowe. Naprawdę ta firma robi bardzo ciekawe narzędzia w bardzo ciekawych cenach, ponieważ ten sekator z dwoma akumulatorami i ładowarką kupicie za mniej niż trzysta złotych z moim kodem rabatowym, który macie poniżej. No kupicie naprawdę w dobrej cenie go i wysyłka przede wszystkim jest z Europy bardzo szybko, około tam dwóch, trzech dni i macie sprzęt u Was. Słuchajcie, strona internetowa, z tego co się dowiedziałem, powinna być po polsku niebawem. Na razie jeszcze nie jest po polsku, ale zawsze możecie włączyć przez tłumaczenie automatyczne na przeglądarce i nie będzie problemu. Sekator się wyłączył, zablokował po chwili nieużywania, jak widzicie. Teraz, żeby go uruchomić, to musicie dwa razy kliknąć. A żeby zamknąć sekator, podczas już gdy zakończycie pracę, to przytrzymujemy i przytrzymujemy do drugiego kliku. I zobaczcie, jeszcze tylko dla porównania, szybko Wam powiem, yy, zobaczcie baterię czwórka, są dosyć lekkie. A jeszcze zważymy, zanim pójdziemy testować, ubierzemy sobie oryginalne rękawiczki. Zobaczmy, ja Wam powiem, jaki to jest rozmiar, ponieważ ja mam dziewiątkę. I tak to jest dziewiątka i jest idealnie dopasowane. To dają dziewiąteczkę, taki mega standard, bym powiedział. Zważymy urządzenie. Zobaczcie, mamy tu kilo sto. No to kilo sto to naprawdę nikomu nie powinno robić problemów z baterią dwuamperogodzinną, a z czwóreczką będzie to ważyć. Zawsze możecie dokupić czwórkę, jeżeli naprawdę dużo tniecie. Czekajcie, trzeba wytarować wagę. Ok, jest zero. Kilo trzysta osiemdziesiąt cztery gramy. No to mamy różnicę tam około dwustu gramów, a samo body waży siedemset gram. I słuchajcie, bardzo istotna sprawa. Pamiętajcie, że możecie zakupić również te narzędzia do Milwaukee, do baterii od DeWalta. Wejdźcie na stronę i zobaczcie, że te narzędzia, ta firma robi narzędzia naprawdę kompatybilne z różnymi, z różnymi firmami baterii, więc polecam się zainteresować. Samo body możecie sobie kupić, czy dmuchawę, czy coś. Świetne urządzenia. Ja już się tymi narzędziami pobawiłem, potestowałem, a jeszcze tego nie używałem sekatora, więc idziemy na testy. Na ogród. A teraz sprawdzimy ten.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Bateria czwóreczka. No, zobaczcie tu jak jest gruby już. O, pytanie, czy to przetnie?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of
Dobra, mamy po testach urządzenie i temperatura tutaj na rękojeści to jest trzydzieści pięć stopni, jak widzicie, maksymalnie. Też ja w tym miejscu cały czas urządzenie trzymałem ręką. No i pora podsumować sprzęt. Mi się bardzo podoba ten sekator i muszę Wam powiedzieć, że dużo lepiej leży niż ten, co testowałem wcześniej na kanale. Możecie sobie zobaczyć. I muszę Wam powiedzieć, że ta rękojeść jest zdecydowanie tutaj cieńsza. Po prostu dzięki zastosowaniu silnika bezszczotkowego można zastosować bardziej kompaktowe rozmiary, ponieważ silnik pewnie tu się znajduje. Czuć delikatnie, ciepłe tutaj po tych testach. Ale słuchajcie, trzydzieści sześć stopni, no to to jest normalna temperatura. I muszę powiedzieć Wam, że urządzenie mi się naprawdę podoba i warte jest zakupu. W tej cenie nie znajdziecie nic lepszego. I dodatkowo bateria dwójeczka jest w zupełności wystarczająca. Więc z mojej strony mogę polecić narzędzie. Jak i jeszcze nie spotkałem się ze złym narzędziem z tej firmy, więc polecam. I zapraszam na inne odcinki. Widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, hej!